Za dziesięć minut będę piękna i urocza.
Czy siemię lniane może osłabić działanie Twoich leków? Jak wpływa na nasze zdrowie, a jak na naszą cerę? No, te odpowiedzi mogą Cię zaskoczyć.
Wytrzymajcie Państwo jeszcze troszeczkę, to zdradzimy Państwu sekret na piękną cerę. I brudną podłogę.
Czy siemię lniane może osłabić działanie leków? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Siemię lniane to superfood, ale wiesz, że jego składniki mogą wpływać na działanie leków? Praktycznie do każdego mojego jadłospisu dodaję siemię lniane, bo jest naprawdę idealne na diecie. Ale posłuchaj tego artykułu do końca, żebyś wiedział, z czym to się je. Siemię lniane to naturalny produkt, który wspomaga zdrowie na wiele sposobów. Jeśli regularnie stosujesz leki, z pewnością zastanawiasz się, czy jego spożycie jest bezpieczne i jak wpływa na ich działanie. Czy siemię lniane może wspierać terapię, czy może zakłócać efekty leków? Z tego filmu dowiesz się, jak łączyć siemię lniane z lekami, na co zwrócić uwagę i jak unikać potencjalnych problemów. Jedną z najważniejszych cech siemienia lnianego jest jego wysoka zawartość błonnika. Wspiera on zdrowie jelit, poprawia trawienie i pomaga regulować stężenie cholesterolu. Kwasy omega trzy zawarte w siemieniu mają działanie przeciwzapalne i wspierają zdrowie serca. Siemię lniane a leki. Na co zwrócić uwagę? Siemię lniane zawiera dużą ilość błonnika, który wpływa na wchłanianie niektórych leków, zmniejszając ich skuteczność. Jeśli stosujesz farmakoterapię, szczególnie przy przewlekłych schorzeniach, warto wiedzieć, że błonnik w siemieniu lnianym może opóźniać absorpcję leków i w efekcie może osłabić ich działanie. Dla przykładu, leki, które powinny być przyjmowane na pusty żołądek, mogą nie działać efektywnie, jeśli spożywasz siemię lniane w tym samym czasie. Błonnik utrudnia wchłanianie substancji aktywnych, a to sprawia, że lek nie osiągnie pełnego działania w odpowiednim momencie. Dotyczy to zwłaszcza leków, które muszą działać szybko lub mają określony czas wchłaniania. W celu uniknięcia problemów zaleca się przyjmowanie siemienia lnianego przynajmniej dwie godziny przed lub po zażyciu leków. Jeśli masz wątpliwości, zawsze warto skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, aby upewnić się, że siemię lniane nie zakłóci Twojej terapii. Siemię lniane a leki na nadciśnienie. Siemię lniane ma właściwości obniżające ciśnienie krwi, co dla wielu osób jest korzystne. Jednak w przypadku osób stosujących leki na nadciśnienie takie działanie może być ryzykowne, gdyż może prowadzić do nadmiernego obniżenia ciśnienia, co jest stanem niebezpiecznym. Jeśli przyjmujesz leki na nadciśnienie, tak jak inhibitory, beta-blokery czy leki moczopędne, warto uważać na spożycie siemienia lnianego. Połączenie działania leków z właściwościami siemienia może powodować zbyt duży spadek ciśnienia krwi. Objawiać się może to zawrotami głowy, osłabieniem, a w skrajnych przypadkach omdleniem. A teraz siemię lniane, a leki na cukrzycę. Już sprawdziłem, że siemię lniane korzystnie wpływa na stężenie glukozy we krwi dzięki wysokiej zawartości błonnika, który spowalnia wchłanianie węglowodanów.
Dla wielu osób z cukrzycą to pozytywny efekt, ponieważ pomaga w utrzymaniu stabilnego poziomu glukozy. Jednak jeśli stosujesz leki na cukrzycę, takie jak metformina czy insulina, warto uważać na potencjalne interakcje. Spożywanie siemienia lnianego w połączeniu z lekami obniżającymi stężenie glukozy może nasilać ich działanie, prowadząc do zbyt niskiego stężenia glukozy we krwi, tak zwanej hipoglikemii. Objawy hipoglikemii między innymi uczucie zmęczenia, zawroty głowy, poty, drżenie rąk czy trudności z koncentracją. Takie sytuacje wymagają natychmiastowej reakcji, ponieważ nieleczona hipoglikemia może być niebezpieczna. A teraz, jak bezpiecznie łączyć siemię lniane z lekami? Jeśli przyjmujesz leki, które muszą być szybko wchłonięte, jak leki na pusty żołądek, najlepiej spożywać siemię lniane z wyprzedzeniem, aby nie osłabić ich działania. Dobrym rozwiązaniem jest spożywanie siemienia o stałych porach, które nie kolidują z harmonogramem spożywania leków. Siemię lniane ma wiele zalet, ale nie jest odpowiednie dla każdego. Unikaj go, jeśli masz problemy z układem pokarmowym, takie jak niedrożność jelit, ponieważ wysoka zawartość błonnika może pogorszyć objawy. Może także wpływać na wchłanianie niektórych leków, na przykład hormonalnych i przeciwzakrzepowych. Dlatego przed jego stosowaniem warto skonsultować się z lekarzem. A teraz najważniejsze fakty na temat siemienia lnianego. Wspiera serce i układ krążenia. Dzięki omega trzy, błonnikowi i lignanom siemię lniane pomaga obniżyć cholesterol i trójglicerydy, chroniąc przed chorobami serca, na przykład miażdżycą. Chroni żołądek i jelita. Śluzy roślinne w siemieniu tworzą ochronną warstwę, która łagodzi podrażnienie i stany zapalne przewodu pokarmowego. Napar lub kisiel z tych nasion wspiera regenerację błon śluzowych. No i jeszcze jedna istotna cecha, pomaga w walce ze stanami zapalnymi. Omega trzy i lignany w siemieniu zmniejszają stany zapalne i chronią komórki przed uszkodzeniami, co jest ważne na przykład przy zapaleniu stawów czy jelit. Ja zaopatruję się w bardzo dobrej jakości siemię lniane właśnie z manufaktura z Bąszyńska, sprawdzony producent, zna źródło pochodzenia nasion. A jeszcze jedna rzecz, dla osób, które nie lubią konsystencji siemienia lnianego, mam pomysł na płatki lniane, zrobione właśnie z siemienia lnianego, które mają ogrom ilość błonnika i białka, mają zupełnie inną konsystencję. Takie płatki świetnie dodać do sałatki, do jogurtu, naprawdę fajnie chrupią, a nawet nie wiemy, że jemy siemię lniane.
Słuchaj, bardzo się poprawiła, odkąd piję siemię lniane. A nałożona na twarz ma zadziałać jak botoks, także sprawdzam. Zrobiła się z tego taka naturalna maseczka. Czuję takie mega ściągnięcie, napięcie. No, kocham siemię lniane za wszystko.